Cześć. Tym razem w wyzwaniach i rozwiązaniach zajmiemy się modyfikacją kształtu panelu obciążeniowego. Jeżeli na Waszym modelu znajdują się już panele obciążeniowe, ale musieliście zmodyfikować na przykład geometrię budynku, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby również zmodyfikować w sposób graficzny panele obciążeniowe. Nie ma potrzeby tym samym ich usuwania i ponownego generowania od samego początku. Pierwsze, o czym należy pamiętać, to jest konieczność przejścia na zakładkę obciążenia, bo tylko na tej zakładce panele będą możliwe do chwycenia za pomocą kursora. I taką najprostszą metodą jest chwycenie krawędzi i przesunięcie jej w nowe miejsce. Przy czym zwróćcie uwagę, że po chwyceniu krawędzi domyślne ustawienie przesuwa cały panel. Dlatego musicie na ekranie znaleźć ten pasek narzędziowy i przełączyć w pożądany tryb. Możemy tą linię krawędzi przełamać, możemy wstawić tutaj łuk lub właśnie dociąć. I to jest ta opcja, która nas interesuje. Teraz widzicie, że możemy skrócić, zmniejszyć wysokość tego panelu na tej, na tej ścianie. W przypadku, kiedy do krawędzi dochodzi kilka paneli, tak jak tutaj, zwróćcie uwagę, jaki panel jest podświetlany po najechaniu na krawędź. Teraz widzicie, na różowo zaznacza się panel w połaci dachu, więc będziemy w, tak, w trybie edycji przeciągać ten panel. Jeżeli chcemy chwycić panel ścienny, musimy to myszką, kursorem od, spróbować bardziej od dołu, tak aby podświetlił się właśnie panel nas interesujący. To jest kolejna rzecz, o której trzeba y, pamiętać. Y, Kolejnym aspektem jest edycja poprzez chwycenie narożnika. No wiadomo, że nie zawsze rozciągamy tylko prostokąty, czasami zmienia się kształt, no i jest potrzeba bardziej finezyjnej zmiany kształtu naszego panelu obciążeniowego. No i tutaj pojawia się pewien problem, dlatego że domyślnie w narożnikach z reguły mamy węzły, no i kursor pierwsze co przyciąga nam się do takiego węzła. Jak zatem chwycić taki narożnik panelu?
Najprostszą metodą to jest po prostu w widoczności symboli wyłączyć węzeł. No i tu jednocześnie jeszcze musimy kolejną rzecz, czyli podpory węzłowe, dlatego że one również były w tym miejscu i również przechwytywałyby nam domyślnie kursor. Teraz widzicie, pod kursorem pojawia się symbol narożnika panelu obciążeniowego i w ten sposób klikając możemy go chwycić i wskazać nowy punkt. Jeżeli potrzebowalibyśmy węzeł, żeby umieścić ten nowy punkt na konstrukcji, nie ma problemu. W trakcie trwania tego polecenia edycji kształtu możemy wrócić i te nasze wyłączone wcześniej elementy ponownie aktywować i na przykład dociągnąć do węzła. Tutaj cofniemy to. Bardziej wyrafinowanym sposobem poradzenia sobie z tymi elementami, do których przyciąga, przyciągany jest kursor, to jest zastosowanie tego trybu zawężania, przyciągania do obiektu kursora. Możemy sobie tutaj wyłączyć przyciąganie do węzła oraz przyciąganie do podpory. I w tym momencie również już chwycimy bezpośrednio nasz narożnik panelu obciążeniowego i możemy go przyciągnąć w nowe miejsce. Przy czym tak samo jak poprzednio, w trakcie trwania tego polecenia możemy jednym kliknięciem tutaj nawet przywrócić domyślne ustawienia i wskazywać już też po tych elementach wcześniej ignorowanych. Pamiętajcie, żeby po zmianie, po edycji takiego panelu obciążeniowego zweryfikować, jakie elementy teraz biorą udział w rozkładzie obciążeń powierzchniowych lub innych, które są na tym panelu, bo to nie muszą być obciążenia powierzchniowe, przyłożone. Możemy, to, możemy kliknąć w ikonkę panel obciążeniowy. Do edycji służy ta ikona ze strzałką, z kursorem. Wskazujemy jeden panel lub kilka. Zatwierdzamy i przechodzimy do edycji elementów przenoszących obciążenia. Jeszcze szybszą metodą jest w przypadku pojedynczych paneli po prostu kliknięcie w krawędź i również pojawia nam się to samo okno dialogowe.